Krampus nie jest przystojny, jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo brzydki, bo celem wprowadzenia tej postaci towarzyszącej świętemu Mikołajowi było to, żeby straszył niegrzeczne dzieci i żeby te dzieci poprawiły swoje zachowanie do kolejnej wizyty Krampusa i świętego Mikołaja, czy świętego Mikołaja i Krampusa za rok. Tradycyjne stroje Krampusa są wykonane z kozich lub owczych skór, z rogów zwierząt i ręcznie zrobionych masek. W Austrii jest to postać bardzo, bardzo popularna. Znajduje się <clears throat> na słodyczach, które można kupić w okresie okołoświątecznym. Można kupić figurki świętego Mikołaja i Krampusa, można kupić czekolady, inne słodycze z wizerunkami świętego Mikołaja i Krampusa. Odbywają się nawet imprezy, diabelskie biegi i zawody w odniesieniu właśnie do Krampusa. Kiedyś, kiedyś wykonywano jego podobiznę z suszonych śliwek. Następna okazja do otrzymywania prezentów to Wigilia. Co je się w Austrii na Wigilię, o tym zaraz. Ale kiedy jesteśmy w klimacie świąteczno-podarunkowym, to wróćmy do Dzieciątka Jezus, Christkindl, więc listy Dzieciątko Jezus już otrzymało, zamówienia zrealizowało i w Wigilię przynosi prezenty. Dlaczego nie Mikołaj, czy Gwiazdor, czy, czy jakaś inna tego typu postać, a Dzieciątko Jezus? Ta tradycja wywodzi się z szesnastego wieku, mianowicie Marcin Luter, reformator Kościoła katolickiego i założyciel protestantyzmu, przeciwstawił się zwyczajowi upamiętnienia świętego Mikołaja, ponieważ zgodnie z zasadami, które Marcin Luter wprowadził, nie czciło się świętych. W protestantyzmie nie czci się świętych, więc w związku z tym no, nie chciał upamiętniać dodatkowo świętego Mikołaja nie tylko szóstego grudnia, ale jeszcze <clears throat> po raz drugi w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia. No, ponieważ no, było zapotrzebowanie na postać, która dawałaby prezenty, ponieważ taki zwyczaj panował od, od dziesięcioleci czy, czy stuleci, więc Marcin Luter doszedł do wniosku, że niech te prezenty przynosi nowonarodzone dzieciątko Jezus. I stąd właśnie ten zwyczaj. Początkowo przez ileś tam dziesięcio czy stuleci Dzieciątko Jezus miało postać zbliżoną do, do swojego pierwowzoru, natomiast w tej chwili jest to postać zbliżona raczej do anioła ze skrzydłami, w, w blond lokach i w jasnej szacie. Odbywają się nawet castingi na najładniejsze Dzieciątko Jezus, najbardziej odpowiednie dla tej tradycji i promieniuje niewinnością i dziecinnością ta postać. Jeżeli chodzi o część kulinarną, często je się karpia. Jedna z tradycji mówi, że Dopóki w Dunaju, głównej rzece Austrii, było dużo karpi, to jadło się wyłącznie karpia, natomiast no, od jakiegoś czasu zauważamy też wpływy z Wielkiej Brytanii, wpływy ze Stanów Zjednoczonych i też sięga się do pieczonego indyka i do pieczonej gęsi. Do świątecznych przysmaków należą oczywiście pierniki, nieraz bogato i pięknie zdobione, grzane wino, pieczone kasztany. U nas nie znamy tej potrawy, ale w Wiedniu na, na każdym rogu ulicy możemy kupić pieczone kasztany i właśnie pieczone migdały i pieczone ziemniaki. <clears throat> Jeżeli chodzi o ciasta, to nie piecze się tak jak u nas tradycyjnych serników, makowców i tak dalej i tym podobnie, ale są to takie malutkie ciasteczka, które długo daje się przechowywać, więc one są pieczone nie, niekoniecznie tuż przed świętami, ale przez dużą część adwentu i są przechowywane później na święta. Jeżeli chodzi o kolendy, to nie chciałabym tutaj <clears throat> za, dużo zasygnalizować, dlatego że kolejny nasz temat to Cicha Noc, kolenda wywodząca się z Austrii, no ale nie sposób tutaj w tym miejscu o niej nie wspomnieć. Jest to najpopularniejsza kolenda świata, jest przetłumaczona na około trzysta, trzysta języków i dialektów i jest to kolenda Cicha Noc wywodząca się z Austrii. Powstała na terenie Austrii, autorem słów jest Austriak i autorem melodii jest Austriak, więc jest to kolenda po niemiecku, ale pamiętamy, że jest to kolenda austriacka, nie kolenda niemiecka. I tutaj mam zebrane języki, na które jest przetłumaczona ta kolenda. Nieraz są to języki i dialekty, mówię, trudno nam w pierwszym momencie zlokalizować, gdzie mówi się w tym języku czy w tym dialekcie, więc ponieważ jesteśmy na filologii germańskiej, pozwolę sobie troszkę rozwinąć ten temat i szybciutko przeczytam główne, no nie trzysta, ale główne języki i dialekty, na które ta kolenda jest przetłumaczona, żeby ukazać, jak bardzo jest popularna, a dlaczego, o tym w kolejnych warsztatach, jak do tego doszło, że została przetłumaczona na tyle języków. Czyli Cicha Noc została przetłumaczona na język afrykanerski, albański, dialekt gegijski, angielski, arabski, baskijski, białoruski, bretoński, bulu, bułgarski, cebuański, chiński, chorwacki, czamoro, czejeński, czeski, cziczewa, dolnołużycki, dolnosaksoński, duński, esperanto, estoński, farerski, fiński, francuski, friulski, fryzyjski, górnołużycki, grecki, grenlandzki, gruziński, haitański, hawajski, hebrajski, hindi, hiszpański, holenderski, indonezyjski, inuicki, irlandzki, islandzki, japoński, jawajski, karoliński, kaszubski, kataloński, komancze, koreański, komijski, korsykański, litewski, luksemburski, łaciński, Łatgowski, łemkowski, łotewski, macedoński, malajam, malajski, malgaski, maltański, maja, mongolski, norweski, ormiański, pampagno, perski, polski, portugalski, romansz, rosyjski, rumuński, serbski, słowacki, słoweński, suahili, szwedzki, szkocki, tagalski, tajski, tokpisin, turecki, ukraiński, uzbecki, wenda, walijski, waloński, węgierski, wietnamski, włoski, xhosa i zuluski. Jest to kolejność alfabetyczna, ale kiedy prowadzę te warsztaty w kontakcie, to pokazuję, jak bardzo widać rodziny językowe po tłumaczeniu tytułu tej kolendy. Jeżeli chodzi <clears throat> o Sylwester w Wiedniu, to na Sylwester przyjeżdża do stolicy Austrii bardzo wielu turystów z kraju i z zagranicy. Już krótko, dzień, dwa przed Sylwestrem ulice stają się jeszcze bardziej pełne, gdzie generalnie w Wiedniu ulice są bardzo zatłoczone. I Sylwester rozpoczyna się około godziny czternastej i trwa nieprzerwanie, no, no właściwie całą noc do następnego dnia. I jak tutaj widzimy, to jest program sprzed roku, ale mamy też co, co roku ten program jest podobny, więc widzimy bardzo wiele miejsc, gdzie są obchody pożegnania Starego Roku i powitania Nowego Roku, więc i przed ratuszem, i na Freyung, i na takim kolejnym wielkim placu popularnym Annenhof, i na jednej z głównych ulic Graben, i na Stephansplatz przed katedrą Świętego Szczepana, i na ulicy Kärntner, i przed Operą Wiedeńską, i w kilku innych jeszcze miejscach. Tutaj mamy też program przykładowy, co roku dość zbliżony, czyli mnóstwo imprez muzycznych, szeroko pojętych imprez kulturalnych już od około godziny czternastej. Także każdy znajdzie ktoś coś dla siebie, w, niezależnie w jakim jest wieku i jakie ma zainteresowania. I kiedy już te uroczystości miną i powitamy Nowy Rok, to oczywiście czymś, z czego Wiedeń słynie, to koncert noworoczny Filharmoników Wiedeńskich. Ten koncert odbywa się nieprzerwanie od okresu drugiej wojny światowej, trzydziestego dziewiątego roku, później w czterdziestym się nie odbywał, od czterdziestego pierwszego roku co roku. No i jest no, na tyle ważnym wydarzeniem muzycznym, kulturalnym, że jest transmitowany no, właściwie na cały świat przez telewizję, przez rozgłośnie radiowe. Bilety trzeba kupować z ponadrocznym wyprzedzeniem, także nie jest łatwo znaleźć się tam w środku w tej złotej sali Filharmoników Wiedeńskich, skąd koncert jest transmitowany. W niektórych rodzinach Wejściówki takie wieloletnie na ten koncert są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Jeżeli komuś no, nie udało się być na tym koncercie, to na telebimie przed ratuszem jest transmitowany na żywo, także można tam się udać i poczuć się jak w złotej sali budynku Musikverein Gebäude. Okres noworoczny, świąteczno-noworoczny kończymy w, w szóstego stycznia uroczystością Trzech Króli, Objawienia Pańskiego, i wtedy w Austrii chodzą kolędnicy. No, to są osoby przebrane, to są dzieci, młodzież najczęściej przebrana za Trzech Królów i noszą gwiazdę, więc stąd ich potoczna nazwa Sternsingen. Jest to w tej chwili też wielka akcja humanitarna, dlatego że właściwie ten zwyczaj chodzenia po kolędzie ma pochodzenie, z, z, rozpoczę, rozpoczęto chodzić po kolędzie w średniowieczu. Później troszeczkę podupadł ten zwyczaj, w połowie dwudziestego wieku został reaktywowany i w tej chwili młodzież katolicka Jungschar z organizacji Jungschar zbiera datki. Jest to wielka akcja charytatywna, jest to wielkie wydarzenie humanitarne szóstego stycznia. Dziękuję za uwagę, życzę wesołych świąt, jak w Austrii się mówi Frohe Weihnachten, i zapraszam na kolejne warsztaty poświęcone najbardziej znanej kolędzie świata, austriackiej Cichej Nocy, już tutaj zaanonsowanej dzisiaj, a później będziemy zmierzać w stronę karnawału, który w Austrii jest obchodzony wyjątkowo uroczyście. O tym opowiem na kolejnych warsztatach. Jeszcze raz Frohe Weihnachten.